Chwała Jezusowi Chrystusowi. Kochani, witam serdecznie. Właśnie sobie tutaj spaceruję w pięknym lesie i na takie natchnienie dostałem, aby podzielić się słowem, które apostoł Paweł wypowiedział. Mianowicie powiedział, to jest Galacjan 2:20, z Chrystusem jestem ukrzyżowany, żyję więc już nie ja, ale we mnie żyje Chrystus. Więc kochani, Biblia naucza, że Chrystus żyje w nas, że my jesteśmy świątynią Ducha Świętego i że Duch Boży mieszka w nas. Życie człowieka na ziemi powinno być pełne Ducha Świętego i prawdy, prawdy Bożej. Ludzkość tkwi w ogromnym kłamstwie. Ludzie idą szeroką drogą na zatracenie, a Biblia mówi, że wąska jest droga do nieba. Każdy człowiek, który wybiera Chrystusa i zaczyna żyć w duchu, jest duchowo ukrzyżowany z Chrystusem. I już żyje nie on, ale w nim żyje Chrystus. Czyli nadnaturalna mądrość, moc i miłość objawia się przez życie człowieka. Więc kochani, Chrystus jest bardziej realny niż to, co widzą oczy fizyczne. Każdy człowiek musi dążyć do głębokiej relacji z Bogiem i do doświadczania Boga takim, jakim jest. I wtedy sprawy grzeszne, sprawy tego świata są ukrzyżowane, a potężna moc, namaszczenie i obecność Ducha Świętego działa w naszym życiu. Więc kochani, niech będzie wywyższony Jezus Chrystus. A tu jest taki piękny las, zobaczcie kochani. Piękny las i to jest natura, to jest dzieło Boże, a Chrystus jest bardziej realny niż wszystko, co widzą oczy fizyczne. Alleluja!